Siemano, witam serdecznie, moi drodzy, Piotr Polo Przywarski. Właśnie miałem się pakować, ale zostałem w sumie poproszony, aby wykonać pewną misję. Już wam pokazuję jaką. Dawaj, słuchajcie, będziemy delikwenta na łyso golić. Dawaj maszynkę.
Okay.
Powiem wam, że
How it's convenient for you. I'll turn.
it's like this, it's okay, yes. Także słuchajcie, moje skillsy. Change your position like and take like lean like this, yeah, I think will be easier. Słuchajcie, moi drodzy, zaufalibyście mi? Będziemy golić go na łyso. You had a pimple here.
I have a lot of pimple. Yeah.
Pokaż głowę, dawaj. No, weź pokaż. Show me. Patrzcie, tu z boku jest git. Tutaj też jest git. No i słuchajcie, jest хорошо.
Хорошо, спасибо.
<laughs> Także słuchajcie, jest git. Już miałem wychodzić znowu z Habiery, żeby coś zjeść. No ale znowu pani powiedziała, że się obrazi, jak nie zjemy kolacji. Zatem już byłem ubrany, już do wyjścia, ale jak pani mówi, że wypada zjeść, to wypada zjeść, ewentualnie pójdę sobie coś tam jeszcze, tak wiecie, dołożyć, ale jest git. Ostatni dzień dzisiaj był, słuchajcie, w miejscowości Naryn. Jem, pakuję się i rano do Biszkeku. Elo. Patrzcie, to jest langman w formie zupy, czyli makaron taki z takim gulaszem, można by powiedzieć. Zaraz tu będziemy sprawdzać, co tu pani nagotowała, tak czy siak smacznego i
Well, Piotr,
to tyle. Patrzcie, jak obcięty ładnie.
you did 200% perfect.
200 per...
Yeah. Bro, thank you.
You're welcome. Teraz jest ramadan i właśnie pani powiedziała, że Bardzo dobrym uczynkiem minimum jedną osobę trzeba nakarmić w ciągu Ramadanu dla Allaha. Tak więc pani zaprosiła nas już drugi dzień z rzędu w sumie na jedzenie. Powiedziała, że to bardzo dobry uczynek z jej strony i oni akurat tutaj na południu przestrzegają postu. Tam w Biszkeku tak średnio, ale tutaj jedzą tylko dwa posiłki w ciągu dnia, czyli jeden po zachodzie słońca i jeden przed wschodem słońca. Bardzo fajnie. Muszę się przyznać, iż nie spodziewałem się takiej gościny. Wiedziałem, że może być fajnie, ale naprawdę powiem wam, jedna z lepszych przygód, można powiedzieć, jakie miałem. Takie naprawdę autentyczne, wiecie, przeżycia tego, jak to wszystko wygląda. Ci ludzie zapraszają nas, opowiadają nam o swoim życiu. To nie jest tam, że oni nam podstawią michę pod gębę, powiedzą daj tam $5 i zawijaj na przykład. Tylko nie, no, oni sami nas zapraszają. No i siadają z nami przy stole, no i rozmawiają. To jest najlepsze, że po prostu dzielą się swoimi przeżyciami, swoim życiem. I to jest 100% autentyczna kultura, moi drodzy. A ja się pakuję, bo wypadałoby i widzimy się, słuchajcie, jutro z samego rana.
Przywieźć, no nie? Ona, ale dlaczego? No nie? Ja mówię, bo nie mogę. I ona, słuchaj, do mnie tak. Czyli prostytutka była, tak? Tak. Jaki rodzaj stosunku? Pamiętaj, że te drzwi są cały czas otwarte, siedzą ludzie, no nie?
Siemano. Dzień dobry, trochę dawki humorystycznej z samego rana właśnie zawijam z miejscowości Naryn. Czeka mnie jakieś 5-6 godzin jazdy, tak więc wstaję i widzimy się w drodze. Jestem już w drodze na wylotówkę, żeby złapać marszrutkę do Biszkeku. Mam nadzieję, że będzie, ale dzisiaj pozamykane ulice, nie wiem dlaczego. No i wszędzie nastawiane aut. Salam alaikum.
Alaikum assalam.
Nastawiane aut, słuchajcie, policyjnych. Już chyba trzecia albo czwarta, że tak powiem, kontrola. Pozamykane, mówię, te ulice poblokowane. Albo jakieś święto, albo jakieś ważne wydarzenie. Bo mówię, co jedno skrzyżowanie stoi dwóch policjantów i czegoś pilnują. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale to jest w sumie mało ważne, bo i tak opuszczam właśnie Naryn i... Zobaczcie, to znowu idzie pan policjant w tej czapce. No nic, a ja za chwilę pewnie będę na miejscu i oby była jakaś marszrutka do Biszkeku.
Jestem już na stacji. O dziwo jest mnóstwo taksówek, mnóstwo marszrutek, ale wszystkie są puste. Nikt nie jedzie. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Może dlatego, iż jest dzisiaj jakieś święto. Każda taksówka niemalże jest pusta, a muszą być minimum, słuchajcie, 3 osoby. Taki transport kosztuje 600, czyli 30 zł za tam około 250 km chyba, około 4,5 godziny jazdy, do 5 godzin mniej więcej. Poczekajmy, zobaczymy, gdzie się zbierają ludzie i dopiero będziemy ładowali. No i szybki update. Powiem wam tak, czekam tu już 20 minut i marszrutka, która stoi tam, była pusta. I mówię, dobra, to jak nie ma ludzi, no to idę na taksówkę, będzie szybciej, ciut drożej, ale dojedziemy, że tak powiem, szybciej, bo zanim ci ludzie się zbiorą do tej marszrutki, no to pewnie będzie trwało ze 2 godziny. Okazało się, że marszrutka zebrała się, słuchajcie, w 5 minut pełna, odjechała, a tutaj dalej na postoju taksówek nie ma nikogo. Jestem tylko ja, który chce jechać dzisiaj póki co, na Biszkek, tak więc niepokoi mi to trochę, bo druga marszrutka jest już puściutka, tak więc zebrała się tylko jedna, dalej ludzie nie przychodzą. Na taksówkę też nie chcą się zebrać, tak więc coś czuję, że będę dzisiaj tutaj czekał. Nie wiem, czy święto, czy nie święto, ale nikt nie jedzie na północ. Kierowców jest chyba 8 albo 10, którzy jadą do stolicy. Te wszystkie auta do taksówki. No ale co mi z tego, jak nie ma chętnych. Moi drodzy, pojechali niemalże. 520, 70, 90, jeszcze dyszkę muszę mu dać. Słuchajcie, ekipa jest już w komplecie. Jestem w stanie powiedzieć. Szukam pieniędzy, szukam jeszcze dyszki. Jedziemy kilka osób, o jedną osobę więcej, jak się spodziewałem. Ale najważniejsze, że te auto zebrało się jako pierwsze. To jest rzecz najważniejsza. Szukam dychu i jedziemy. O, tutaj majstrowi dałem dyszku. Taka ciekawostka, słuchajcie, nie ma tutaj monet dwójek, tylko są, słuchajcie, trójki. Zobaczcie. Dobre jajca, co? Jest, słuchajcie, 1, 3 i 5. Nie ma dwójki. Siedzę z przodu, więc będą ładne widoczki. Zapraszam na trasę.
Siemano. Wróciłem już do Biszkeku i sprawa wygląda następująco. Miałem zostać tutaj dwie noce, ale okazało się, że hotel jest pełny, nie ma opcji spać tutaj jutro, więc nie wiem, co będę ze sobą robił. A druga sprawa jest taka, że zapiąłem jak zawsze hotel. Plecak na kłódkę, słuchajcie. I niestety musiałem gdzieś klucze. Nie mam żadnego pojęcia, gdzie je wrzuciłem. Sprawdziłem spodnie, bo tylko to dzisiaj miałem na sobie i bluzę. Kompletnie wszystko jest puściutkie, więc to jest taka solidna kłódka, zobaczcie sami. Nie mam pojęcia, gdzie ja mogłem wcisnąć klucze od niej. No i nie ma szans tego otworzyć. Ćmi mnie trochę głowa, więc chciałem wziąć tabletki i zobaczyłem, że nie ma opcji tego otworzyć. I dodatkowo w Biszkeku dzisiaj, słuchajcie, była jakaś zamieć straszna i nie szło w ogóle nawet wyjść na zewnątrz na chwilę, co dopiero cokolwiek nagrać. Nie wiem, powiedziałbym, że burza piaskowa, ale to jest miasto, więc burza piaskowa nie wchodzi w grę, ale chodzi mi, że ten cały piach, który jest gdzieś tam w mieście, na chodnikach, wszędzie, to cały czas gdzieś leciało po ryju, więc było bardzo nawet niekomfortowo chodzić. A ja chyba jestem w dupie, nie wiem, czym ja rozetnę tą kłódkę. No i moi drodzy, idę do piwnicy. Co kryje, słuchajcie? Kirgiska piwnica. Idziemy tutaj do szefa.
Сейчас я сделаю.
Spasiba, brat. Patrzcie, jest.
No pięknie, otwarte, słuchajcie, plecak bez szwanku. Pięknie. Jeszcze pokażę wam, jak wygląda piwnica, kanciapa tak zwana. Ten majstra, który skład, no.
У меня здесь склад. Разные есть там, здесь есть там.
Że można śmiało powiedzieć, co kryje kirgiska, słuchajcie, piwnica. Tu jest wszystko, zobaczcie. Ale jest poradzone. Spasibo, brat.
Салам алейкум. Пожалуйста.
Siemanko. Siemanko, mordki kochane. Słuchajcie, piękny dzień. Powiem wam, że dawno nie wstałem z takimi dobrymi informacjami, jeżeli chodzi o to, co robię aktualnie. A wczoraj zapowiadało się zupełnie na odwrót. Nie dość, że ta kłódka była, słuchajcie, zamknięta, nie miałem klucza. Teoretycznie, wiecie, no nic szczególnego. No, wyobraźcie sobie, że macie na przykład lekarstwa, które brałem na to gardło, nie wiem, szczoteczka, takie pierdoły. Macie wszystko zamknięte w środku i no teraz trzeba byłoby pójść, nie wiem, szukać jakiegoś brzeszczota, żeby to dziabnąć. No i pewnie za 2 godziny musiałbym to robić, ale skapnąłem się około godziny 20, więc raczej wieczorem nie kupiłbym nigdzie narzędzi. Rano trzeba wstać, zamiast, nie wiem, umyć zęby, no to chodzić i szukać rzeczy, ale słuchajcie, udało się, wszystko jest gitara, jestem w Biszkeku, zmieniłem kompletnie moje plany, ale o tym za sekundę. Dzisiaj już stąd miałem ponownie wyjeżdżać, miałem tylko spędzić jedną noc. Okazało się dodatkowo, że hostel jest zabukowany, nie ma więcej miejsc, ale dało się również wyczarować prywatny pokój za normalne pieniądze. No i mam kilka rzeczy do zrobienia. Dodatkowo okazało się, że Kazachstan teoretycznie może być otwarty od 11 kwietnia, ale to nie jest potwierdzona jeszcze informacja. Dzwoniłem do ambasady, no i nie dało się nic ustalić. Dodatkowo wczoraj złożyłem, słuchajcie, wniosek o wizę do kraju, gdzie wjazd był bardzo, że tak powiem, skomplikowany, ale nie spodziewałem się, że dostanę tą wizę, no bo po półtora godziny, że tak powiem, próby aplikowania o to nie udało mi się aplikować, bo chore wymagania, bardzo chore wymagania, jeżeli chodzi o ten proces wizowy, o te dokumenty, które trzeba dostarczyć w tych formatach, więc byłem przekonany, że nie zrobię. Pierwszego dnia sobie, że tak powiem, dałem spokój. Półtora godziny walczyłem, nie skończyłem, zostawiłem wniosek. Wczoraj to zrobiłem, słuchajcie, dzisiaj rano dostałem wizę, nie powiem wam jeszcze gdzie. Oczywiście patroni będą wiedzieć. Pozdrawiam serdecznie, a ja idę na jedzenie, przejść się trochę po mieście, no i ochłonąć. Dzisiaj można powiedzieć niemalże to co ostatnio, czyli bazar, szwendanie się po mieście, no i rzeczy tak zwane przyziemne, ale tak też jest dobrze. Jeszcze raz siemanko, witamy, słuchajcie, w Biszkeku.
Pytałem miejscowych o najlepszą miejscówkę do spania w Biszkeku, to powiedzieli mi, że Osz Bazar jest spasiba, najgorszą miejscówą do spania, ale tu podoba mi się najbardziej, bo tu się dzieje najwięcej, jest największy chaos, najwięcej ludzi tu się przewija. Co za tym idzie, jest większe prawdopodobieństwo zrobienia kontentu, a to dla mnie jest ważne, dla was również. Zatem idziemy na obiadek i dzisiaj wam troszkę poopowiadam. Zatem zobaczcie, to co dla jednych wydaje się być lipą i rzeczami nudnymi, bo nic się nie dzieje, bo jest właśnie chaos, zatłoczone i jest brzydko, to dla mnie jest to zupełne przeciwieństwo, bo mogę dla siebie znaleźć coś ciekawego i za każdym razem, kiedy wyjdę na tą samą nawet ulicę, będzie się działo całkiem coś nowego. Idę na obiad do lokalnej restauracji, w której bywałem wielokrotnie. Jest przyzwoicie, jeżeli chodzi o smak, jest również przyzwoicie, jeżeli chodzi o cenę. Godziny w miarę, że tak powiem, popołudniowe. Dzisiaj od rana gdzieś tam musiałem pracować trochę na kompie, szukałem biletów, ale jesteśmy już, że tak powiem, z górki. Słuchajcie, dobre oksy. Kiedyś takie nosiłem. Wyglądają całkiem chyba przyzwoicie, ale wyglądają lipa. Są to jakieś takie przekrzywione trochę. Jak wygląda mordki? Jest gitarowa czy nie jest gitarowa? Siemano. O, całkiem okej. No jesteśmy w knajpie, w której bywałem wcześniej. Popularna, że tak powiem, osiedlowa knajpka. Zamawiamy barszcz i smażonego langmana. Dobra, postaram się zamówić po... Ulecą mi pieniądze, będę bogaty. Postaram się zamówić po, słuchajcie, rosyjsku. To nie jest jakieś tam wyzwanie, ale jakoś też się nie uczę, ale staram się tu, wiecie, jakoś czytać trochę po tym rosyjsku te wszystkie rzeczy. I gdzie to jest? No nie ma nic po angielsku niestety, no ale to nie jest jakiś, mówię, bardzo duży wyczyn, powiedziałbym, żeby zamówić. Dobra, mówimy, słuchajcie, zamówimy sobie Wosu Langman, zamówimy sobie barszczyk i w sumie to tyle. Czekam, aż przyjdzie kierownik tutaj zamieszania.
Bo pani, zobaczymy, ile się będzie obsługiwał. Salam alaikum, здравствуйте. Один борщ и один босолайм тоже.
Борщ. Бош лагман.
Да.
Борщ, лагман, чай.
Да. И не, спасибо.
Чай не надо, чай. Борщ и лагман, все.
Да, все, спасибо. O, ale słuchajcie, te skille tutaj rosną, co? Przynajmniej bez bubli, tak jak ostatnio. Lecimy i idziemy do centrum. Jedna z moich ulubionych zup, jaka w ogóle istnieje, ale oczywiście nigdy nie będzie tak smaczna jak zupa, o, zaparowało, mojej mamy. To są po prostu bardzo takie, że tak powiem, średnie te zupy. No ale ta knajpa jest na tyle okej, że jest tania, jest blisko i jest sprawdzona, bo jadłem już w kilku miejscach i były po prostu jeszcze gorsze, więc życzę wam, moi drodzy, smacznego. Zaraz przyjdzie jeszcze langman, czyli makaron smażony. No tak wygląda makaron smażony, czyli woso langman. Polecam, jeżeli będziecie w Kirgistanie, warto spróbować. Dość popularne danie niemalże wszędzie, które jest również smaczne. Nie chcę skłamać, ale wydaje mi się, że kurs tutaj lokalnej waluty jest zależny od tego, ile kosztuje danego dnia rubel, bo już widziałem, że był taki moment, że było 83 i był też taki moment, że było, słuchajcie, 90 parę nagle i zauważyłem, że rubel kosztuje identycznie tyle samo, czyli jest 1 do 1. Tylko zastanawiam się, czy tak to właśnie wygląda z dolarem, że jeśli tam rubel leci na ryj, to czy też leci kirgiska waluta, czy wtedy jest jakaś tam różnica. Nie wiem, ciężko powiedzieć, ale tak mi się wydaje, że skoro jest 1 do 1, to jakaś tam jest zależność. A ja sobie idę w stronę centrum, zobaczyć, co słychać na głównym placu. Dzisiaj jest weekend, więc może coś tam się będzie działo. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ta z tyłu kolejka to kolejka do banku, który jest chyba na chwilę obecną zamknięty, bo jest limit ludzi. Nie widziałem tego wcześniej, aż tak dużej ilości ludzi stojących do banku. I nagle od kilku dni wszędzie, gdzie nie pójdę, w każdej miejscowości, wszystkie banki są, słuchajcie, full. Mnóstwo ludzi, trzeba stać w kolejce, żeby w ogóle tam wejść do środka, co jest dość ciekawym zjawiskiem, którego nie widziałem, słuchajcie, przyjeżdżając tutaj tydzień wcześniej. I dodatkowo jest jeszcze jedna sprawa, którą chciałbym poruszyć, a mianowicie turystyka tutaj w Kirgistanie. Moi drodzy, stety lub niestety materiał, który zebrałem na odcinek dzisiejszy, jutrzejszy jest ciut przydługi, no i stwierdziłem, że trzeba, <laughs> się śmieją ziomki, że po prostu tutaj go zakończę, bo jakby ta dalsza część, która jest powiązana z tym materiałem, może być w kolejnym odcinku, a 40-minutowych czy tam 50-minutowych odcinków nie chcę robić, więc tak jak mówię, 20 to jest taka normalny wymiar czasowy, lifestyle'owy, więc bardzo spoko. Jestem w Biszkeku i jak widzicie, to się trochę już pozmieniały plany, bo to powiem wam, najbardziej skomplikowany kraj, jeżeli chodzi o to, co się tutaj dzieje na miejscu, ze względu na rzeczy, które muszę zrobić, zanim pojadę dalej. Więc tak, wracam do tego Biszkeku, chociaż nic tu się nie dzieje, ale idzie nawet ciekawe materiały, idzie nawet, że tak powiem, zrobić, zależy gdzie się znajdujecie. Ale wszystko jest, że tak powiem, do ogarnięcia, moi drodzy. I nie podoba mi się samo miasto w sobie, bo jest nudne, ale idzie tutaj, mówię, wyczarować nawet fajne sceny i przekazać ciekawe informacje, jeżeli chodzi o content, gdzie pewnie większość z Was, podróżując by do Biszkeku, pojechała i zawijała kolejnego dnia. No ale nic, to tyle. Chciałem tylko taką informację powiedzieć, że tutaj sobie zakończymy dzisiejszy odcinek i będziemy się widzieć w kolejnym, który czy będzie powiązany jakoś z tym? Tak sobie. Pozdrawiam serdecznie i miłego dzionka.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide.